Hejka kochani, dzisiaj mamy dla was dwie rzeczy. Pierwsza to to, że przyszła nasza paczka, a druga to, że... A nieistotne. No dobra, otwórzmy ją już, otwórzmy. Ja wysypię to sobie. Tak. To, co teraz zobaczycie, odpowiada na pytanie, znaczy odpowiada, no to jest taka odpowiedź, że jeżeli macie marzenia, walczcie o nie, a na pewno się spełnią. A więc pierwszy LPS, do którego aż tak bardzo nie czekałam, to taki śliczny misio polarny. On jest śliczny i będzie się nazywał Snowy. Oj, no to już widzicie. Drugi pet shop to taka śliczna zebra. Urocza jest. Ma czapkę. Jest w ogóle piękna. <clears throat> Bardzo mi się podoba. No bo tak naprawdę to ja wcześniej już otworzyłam tą paczkę jakieś tam pół godziny temu. Chociaż nie wiem, o której to wejdzie na YouTube. Już tak. Znaczy, no co ja gadam. Powiedzmy, że tego nie słyszeliście. Au. A więc to jest zebra. Ja zawsze tak uważałam. To jest moje jedno z największych marzeń moich, tak. O, tylko że się przewraca, bo ma czapkę. A dobra, spadaj czapko. Stój tej czapce. Następny LPS, który był jeden z moich prawie największych marzeń, to... To jest tak strasznie nie wierzę, kurczę, nie wierzę, że on tu jest, ale nie, ten drugi. <laughs> Więc taki oto spanielek. Moja Azura, na którą tak czekam zawsze. Mi się wydaje, jakby ona nam pokazała okej, że okej, zrobię to, albo okej, pa, coś takiego. <laughs> O Jezu. A teraz wielka chwila, bo przyszła do nas nasza Rebeka, czy tam Jane, no tak ma na przezwisko Jane. A więc przyszła Rebeka. Czy ona tu jest, ona tu jest, no właśnie, ona będzie maskotką kanału. Dobra, to już sobie idę.
Albo wrócę. Więc ona wygląda tak. Przed chwilą jej założyłam ten dziwny amulecik. I to jest jedno z moich największych marzonek. Znaczy byłych, bo już teraz jest moim pet shopem. Patrzcie na ten loczek. No, dobra. I to jest Rebeka. Teraz pokażę Wam naszą kolekcję shorthairów. A więc oto jest kolekcja shorthairów The Choco LPS. Pierwszy LPS to Susanna Shorthair. LPS, którego kupiłam bardzo niedawno. Drugi LPS to Rebecca Black. LPS, którego dzisiaj dostałam. Trzeci i czwarty LPS to są bliźniaki. To jest chłopiec, a to dziewczynka, ponieważ ma zatamowane brwi. To jest Tyler, a to jest Yellow. Oboje mają na nazwisko Gold. Następnie mamy Grey, która jest siostrą Suzany.